Cześć, witajcie.
Cześć.
W pierwszym odcinku z sił pancernych.
O, Armored Kill.
Armored Kill. No.
Bitwa pancerna na mapie pustynia Bandaru.
No. I tu na to polega tak, że jest jeden punkt na środku. Właśnie tam. I po prostu się czołgami albo takimi niszczycielami przejmuje ten punkt. No. No i to jest jak w podboju, tak samo działa. Jak ma się ten punkt, po prostu przeciwnej drużynie spadają tikety. I tyle. Dobra, chciałem czymś pojechać, tak powiem.
Ja rozwaliłem. <laughs>
Ten sobie tu kampi. <laughs> Z tego też można. Gdzie ty tym?
No ja to kampię z PZ-ki.
Nie mam PZ-ki.
Tylko że ja mam czołg teraz. Haha! Jaka pała nie trafi.
A, że w czołgu siedzisz, to trzeba było mówić.
Oj, przepraszam, że powiedziałem na niego.
No. I jeszcze... Straszne.
Bom!
Dodali 4 mapy w tym dodatku i ten tryb nowy, no.
Kur.
No jeszcze pokażę wam tą mapę tam przecież. Góry Elburs? Bruce? No. I to jest największa mapa w serii. No. I tam jest 2 km gdzieś ma cała mapa, co najmniej.
Fuck.
Nie wiem, do czego strzeliłem, no ale...
Nie no, z kolesiem co ma opancerzenie do tego niszczyciela, to nie mam szans.
Uhu, zabiłem kogoś z javelinką.
To daleko.
No przeładowanie.
Kurczę, jak gramy na więcej osób, to nie ma O, jest. <laughs> Ale jak się więcej, to ciężko z pojazdem, żeby wziąć.
No giń, widzę cię.
Dobra, trzeba przyjąć punkt, bo...
Ała, obrywam.
Jadę z pomocą, chociaż nie wiem, o, widzę cię.
<laughs> Leżę w dziurze. Się chowam. Goń go. Chyba nie.
O, on jest pusty. Fuck.
Widzę cię.
Jadę na pałę, może coś się zrobi.
Mhm.
Koleś, uważaj, tam cię goni.
A z czym? Z palnikiem?
Nie wiem, goni go, widziałem. Ała, obrywam. Ten czołg ma dym, czy mi się wydaje?
Fuck!
Ostatni strzał.
Ja
Uda się, uda, czy nie? Super, dym puść.
Wiesz co, chyba wezmę sobie dym.
Ja mam dym.
Zamiast celownika, bo... Ej, ty jeszcze nie zginąłeś.
Zaraz się zmieni.
Dobra, przejęliśmy. Ty chyba przejąłeś, tak?
Ja przyjąłem, no. <laughs> Nie dobiegłem. Abym się schował tak ładnie. Co on miał? Z działa mi załatwił. Dziwna sprawa. I dziwne jest w tym trybie, że się nie można odradzać na kogoś. No.
No, troszkę jeździ. Ale!
O, pojawił się ładnie.
Asysta przy zniszczeniu pojazdu.
No, tak jest. I są dziwne ulepszenia. Jest jakaś armata HE i to jest jakby drugie działo takie. Jest to jest taka rakieta jakby, no dziwne rzeczy.
Dobra. No mocno.
No 60% gdzieś zabieram sobie.
Kurde, czołg przejął.
Widzę. Ups, prawie. Nie uciekaj. Jak zwiewa? Dobra, gonię go.
No what the, jaki dobry czołg. No fajnie, że... Na pewno miał pancerzenie, no właśnie. Jakbym trafił mostowa, może by...
No.
Oj. No widzę, że dużo ludzi czeka na pojazd.
No giń. Przeżył. Asysta przy zabiciu. Super. Czemu on dalej jedzie? Aż się odrodził. Szybki koleś.
No i no ja chcę jakiś pojazd. <laughs> Będziemy sobie czekać.
Mam coś do powiedzenia jeszcze? Czy nie?
Jaki to?
O, i są właśnie 4 miejsca do siedzenia, takie maszynówki. Dwie z przodu i dwie z tyłu.
Czyli nic nie mam, tak? Do powiedzenia ciekawego.
Nie, chyba nie. Chyba, że ty tam coś do Sleeping Dogs czy do Sniper.
O czym? Aha, właśnie. Może ze Sniper Elite będzie odcinek, ale to w tygodniu albo w piątek najszybciej. Albo będzie na przemian ze Sleeping Dogs, albo będzie najpierw cały tam Sniper, czy tam ileś, 3 odcinki, a potem dopiero Sleeping Dogs. A czy zobaczę. Dobra, hamuj, tam jest flaga. <laughs> Ładnie, przejęcie. Nie. O, coś mu skacze z tym. Masz w końcu ten pojazd?
No ale jestem na dwójce.
Ej, koleś, uważaj, tam masz dużo rzeczy z tyłu. Ej. Coś mi tu wjechał. Dobra, 2, 3. No nie, no będzie tak jeździł. Dobra, wysiadam. O, naprawię cię koleś. Czekaj w tym czołgu. Żyj! No do... Ej!
No ja cię!
Nie, czekaj. Dobra, jedziesz. Uwaga! Dwa T. <laughs> Ja go będę naprawiał już. Co on robi? Chcę go naprawić. Aha, z czego on dostał? Wow, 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 wow. Ja sobie tutaj posiedzę.
Dobra, jademy. Trzeba coś w końcu zrobić.
A, przestało do mnie.
Bam.
Czy go tego dogoni? Je, dogoniło go.
Giń, mam palnik. Nie, on przeżył. Asysta 51 z palnika idzie. <laughs> Boom. Tak, to jest nasz. Czy nasz stówę? Chyba tak.
Kto?
No tak, koleś.
O.
Ups, słyszałem snajpera. Znowu. O, dwóch! Ilu ich tu jest? <laughs> Tam było trzech kolesi chyba. I nawet mi się pistolet nie włączy.
No kto się tak ryje?
Ja nie. Bo ja nie żyję. Haha. Dobra. Tak, następny odcinek będzie też stąd jakoś. Może podbój w tych górach czy coś. No nie?
No, tam jest najciekawszy podbój.
No bo jest największa mapa.
Duży. No.
O, jest.
Super! C4. <laughs> Nawet się nie rozglądałem do tyłu. A, nie idzie. Jak da.
No, zabić więcej ode mnie, ale aż mniej punktów. Czołg, ten. Ciekawie.
O, dobra.
Wolę tam się nie pchać zbytnio. Ja stąd nic nie zrobię. Przynajmniej nie tym. No, robi się ciekawie na punkcie. No co za dziad mnie namierza. Widzę go, no. Giń. Jak to rozwalić? No, zatrzymaj się na tym punkcie, stój. Czy musi jeździć? No, snajper. Nie ma asyst, znaczy... No. Gdzieś se uciekł.
Jaki... Nie można stać w miejscu, tak powiem.
Czemu?
Na otwartej przestrzeni uciekam.
No ja stoję. Nie wiem, czemu oni nie przejmują tego punktu.
Też nie wiem.
Przynajmniej tam jeżdżą po tego.
A jakiś snajper do mnie. No ja cię!
To jest złe chyba. Tam jest koleś, kurcz.
Dobra, zabiłem go.
Dobra.
Dobra, wycofanie. Naprawisz, koleś? Kim ty grasz? No, nie sprawdzę. Dobra, dzięki.
Super, koleś miał ładunki, sobie ściągnął. Pozdrawiam. Teraz nie.
Czy ty miałeś ładunki na początku?
No ale ten koleś sobie założył, to ja ściągnąłem, nie?
Mhm.
Jakiś snajper. Aha, widzę go, dobra.
Co mnie namierza? Tam, no coś. Dobra. Wow, czołg. Ładnie zdjęty. Dobra, skak koleś. Bo napraw. Dobra. Jedziemy.
Dobra, biegnę z palnikiem.
No, ciekawie. Ała, dostałem. Łops, nie trafiłem. Ja, jest ciężko. Wyskakuję.
Yeah, to było ładne.
O, asystę mam. No nie no, dym. Jestem na punkcie. Jest dobrze. Koleś, czekaj. Nie, zostawili mnie. <laughs>
Dawaj, ja mogę jechać po ciebie, wsiadaj.
No chodź tu.
O, siema.
No tam jest. No, co za koleś? Jak uciekł? Chciałem go spalnika.
Co on robi? Gdzie on?
Dobra, rozwaliło. Czekaj, naprawię cię, jeszcze może zdążę.
Napraw, napraw, no. O.
Nie, nie dobiegło.
A ten ma wizję, dostałem w ostatnim tym strzale.
Ciekawie. Uhu, więcej punktów. No dobra. To właśnie było ta nowa bitwa pancerna, tak się nazywa? No to dam do zobaczenia, nie wiem. Za tydzień chyba. No chyba, że właśnie w tym jakimś mini gameplayu. Tak?
No dobra, no to tyle, nie?
No to cześć.
No, cześć.